Jaja. Nie, nie, mam tego, y, na tego woblera, to mi, to mi kazałeś kupić, ale przydzwonił, ładnie. Ty, ale to jest okoń! Ty, to jest okoń trzydzieści, kur... Ja pierdzielę! Jaki bysior! Taki bysior na tego Twitcha.
Niebieskiego?
No, ale piękny okoń. Uuu, no czterdzieści to nie ma, ale z trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Może kurde, może ma czterdzieści, nie? Może ma, ale przydzwonił. Ty, ja jeszcze raz tam przepłynę na tego. Ty, na takiego Twitcha. Bezzadziorowego Twitcha. Taki piękny okoń. Ja myślałem, że to jest szczupak. Wow, ty, ja muszę go zmierzyć. Ty, no, no, taki kurde. Taki piękny garbus. M. trzydzieści siedem centymetrów. Piękny garbus. Piękny garbik. Coś pięknego leci.